Części samochodowe to jedna z najbardziej stabilnych i dochodowych branż w polskim e-commerce. Już prawie trzydzieści procent internautów kupuje części online. Ale jak zacząć sprzedawać je skutecznie? Internet daje Ci ogromne możliwości. Klienci kupują części szybciej, porównują ceny i kupują części bez wychodzenia z domu. Jeżeli masz dobry asortyment i dobrze zaplanowaną stronę, to możesz sprzedawać nawet w nocy. W sieci najlepiej sprzedają się części eksploatacyjne, filtry, klocki, oleje, a także akcesoria, kosmetyki i drobne elementy. Ale prawdziwy hit to tuning. Spoilery, sportowe zawieszenia, oświetlenie L E D to produkty, które klienci kupują z pasją. Nie potrzebujesz programisty ani magazynu. Dzięki platformie sklepowej sStore od e biznes kropka p l na sklep w w w kropka p l uruchomisz własny sklep motoryzacyjny już w kilka godzin. System zintegrowany z hurtowniami i z Allegro zajmie się logistyką, a Ty skupisz się na sprzedaży. Zadbaj o widoczność w Google i w mediach społecznościowych.
Pozycjonowanie, płatne kampanie reklamowe i produktowe w Google sprawią, że Twój sklep trafi do tysięcy kierowców.
A z czasem zbudujesz własną markę w świecie motoryzacji. Zacznij sprzedawać części samochodowe i tuningowe online. Postaw na profesjonalne rozwiązanie. Platformę sklepową sStore od eBiznes, czyli sklepy w w w kropka p l. Przetestuj za darmo już od czternastu nawet do trzydziestu dni. Bez żadnych zobowiązań. I rozkręć swój biznes motoryzacyjny jeszcze dziś.